Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy. Tak, w poprzednim odcinku żeśmy nałapali trochę... Yy... Zawsze zapominam ich nazwy, poczekajcie. Żeśmy nałapali trochę... Jak oni się nazywali? Testrali, o! Yy, czyli jakby ktoś nie wiedział, to koniów, które widać dopiero po tym, jak się ujrzy na oczy śmierć jakiegoś człowieka. No i mamy je odwieźć Smykowi. Ja też yy, pamiętam, że miałem jeden plan na ten odcinek, ale no właśnie widzicie, tutaj taki trochę plątaninę powiem, bo pamiętam, że miałem plan, ale nie pamiętam, jaki to był plan. Czekajcie, to było... Yy, to nie było w skrzydle południowym. To była wieża astronomiczna, to jest Izba Pamięci, to nie. Nie. Skrzydło astronomiczne, wieża astronomiczna, tutaj. Dobra. Szczerze powiedziawszy, tak pomiędzy odcinkami zastanawiałem się nad jedną bardzo ważną kwestią. Kiedy w końcu nauczymy się pozostałych dwóch zaklęć niewybaczalnych, a konkretniej Avady Kedavry i yy, Imperiusa. Ale szczerze czuję, że coś może być, jakaś fajna misja, zaraz po pogadaniu ze Smykiem. No słuchaj, Smyku, mam. Kupiłem tą zagrodę. Kupiłem ją i pamiętam, że ją kupiłem.
I've rescued the Thestrals and bought the spellcraft for the pen.
Excellent.
No.
Now, to breed your Thestrals, simply release them into the same vivarium in which you conjure the pen.
Mhm.
Then use the pen to start the process.
Okej.
Come and see Deek when you're finished.
I shall.
Dobra.
I wonder where I should conjure their pen.
Hmm. Szczerze właśnie nie wiem, czy w plaży? Aha, czyli mamy kolejne miejsce. Nie. Po prostu nam się odsłania nasze stare miejsce. Nie, poczekajcie, bo tamto stare miejsce było po prawej stronie. Chyba. To jest jeszcze inne miejsce. Tu już mam dwa na trzymanie zwierzaków, jedną rozmnażarkę.
Deek never grows tired of the room's surprises.
Hmm.
We now have the perfect place for those Thestrals.
No i super.
Please let Deek know once you've bred them.
Dobra. Dam ci znać, Smyku. Eee, czekajcie, Lumos, bo jest ciemno.
Lumos.
No, mam te strale. Daj zwierzę do menażerii. A, wszystkie wrzucę. Ale te strale fajne. Hmm.
Yy, wyczaruj zagrodę hodowlaną. To muszę użyć transmutacyjnego. To jest zmienia. No, wyczarowywuję przedmioty. Akcesoria dla zwierząt, przedmioty na świeże powietrze. Elementy budowlane. Nawierzchnię. Jak elementy budowlane? Co będzie w elementach budowlanych? Kurczę, ja mogę sobie wszystko tak modyfikować jak chcę? To fajnie. Zagroda hodowlana, będzie jeszcze karmnik i skrzynka z zabawkami. Zagroda. Jak ona będzie duża, co? Tu gdzieś. Tylko... O, tak postawimy. Super. A jak mam jej użyć? Testrale, halo. O, interakcja. Wybierz gatunek. Mysz. Wyhodować więcej zwierząt z każdego gatunku, jeśli posiadasz samce i samica w menażerii. Wybierz parę zwierząt. Pyk i to. Hodowla. Co, działa?
Lumos.
Co, już, już są rozmnożone? To już koniec procesu? Okej, to są dwa testrale.
Revelio.
Jeden, dwa. Młode testrali, czas hodowli. Ale gdzie jest trzeci testral? Co? Czekaj, gdzie jest trzeci testral? Gotowe za młode testrali, testral? Ha. Dobra, nieważne. Chyba że
Lumos.
tam ta matka jest z nim. Dobra. A, dobra, już czaję. Przecież ona musi go urodzić. Czyli one będą za dwadzieścia dziewięć minut będzie gotowe. No i super. E, to ja w, na razie wrócę. I co, i nie mów, że ja muszę iść do smyka dopiero jak one się rozmnożą, bo ja się załamię psychicznie. Kurczę, za duży jest ten pokój życzeń już. Zdecydowanie za duży. Yy, o! To.
Could you remind me what I'm to do with the Thestrals, Deek?
Sprzedać na części.
Release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process.
Aha, dobra.
Come and see Deek when you're finished.
Rozpocząłem proces.
Czy muszę poczekać, aż się skończy chyba. No dobra. To za pół godzinki, to w kolejnym odcinku dopiero to zobaczymy. To w międzyczasie yy, trzeba jakąś inną misję zrobić, co? Tylko jaką misję? Yy, dobra, jakie mamy misje? Profesor Garlick, Mad McGogały, Profesor Weasley. Porozmawiaj z Nati, porozmawiaj z Imeldą. Przyciskie wsparcie. Źrebie umarłych to robię aktualnie. Kurde, dużo mam rozmawiać z tymi ludźmi. Ale najbardziej to bym chyba porozmawiał z Imeldą teraz, bo chętnie bym się pościgał na tej miotle. Gdzie ona jest? Dwa kilometry stąd, to no naprawdę nie można znaleźć jakiegokolwiek lepszego miejsca. Nie, trzeba dwa kilometry od Hogwartu. Logika, po prostu logika. Biorę dawać miotłę. Serio? Hogwart od, tam, od wieży astronomicznej tutaj miał trzysta metrów długości? Nieźle. Dlatego co prawda by mi się przydała lepsza miotła. No ale... A wiecie co, jak będę mógł rozmnażać y, różne zwierzaki w nieskończoność, to w takim wypadku ja będę mieć farmę pieniędzy w końcu. sto pięćdziesiąt golda za testrala. No to mamy załóżmy w pół godzinki. Chyba że źrebaka nie jestem w stanie sprzedać. No ale to ich możemy dużo sobie zrobić. Tak, żeby się w sensie zmieściły, nie? I co, ja będę mógł na testralu latać, czy nie będę mógł? O, to jakaś osada jest. A to może się pobawimy z nimi. Co? Nie śpieszy nam się. No ląduj! No. Czekaj, bo ja nie mam w ogóle zaklęć do walki. To bombarda, tutaj weźmy incendio. Incendo. I tu crucio. Może być. Oczywiście nie możesz przeskoczyć płotku. Chłopie, ja w... Ja bym aktualnie większy płotek przeskoczył, serio. Nie trafiłem. Masz crucio. Eee, co jest? Się od klątwy odbija tako? Pudła i descendo. E, diffindo. Ale mocne jest to descendo. Czy tam diffindo. Już nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, chodźcie. Wchodzę do tych. Do lojalistów wchodzę jak do siebie.
I know a trial.
Pyk, Crucio. No schował się, no.
Co, co to jest za czarodziej?
Incendio!
Raz, dwa, trzy, unik. Co to za czarodziej? Ja chcę tam wejść do niego. Tu są schody. Unik! Serio? Serio, wypadłem za tą... Zostaw. No kurde, przecież uniknąłem. Jakiś kozak?
Incendio.
Raz, dwa, trzy. Na tamtego zadziała dopiero Incendio.
Incendio.
Co to za czarodziej jest? Masz Crucio. I finish bombardy. Co to było? Crucio też? No, czerwony płomień. A no dobra, mogę sfiniszować tak. Raz, dwa, trzy. Ah, uwielbiam te finishery.
Ranrock has fooled you all. To your demise.
Mhm. Jestem w ogóle jako uczeń, jestem rasowym mordercą tych, tych. Niesamowite. Dobra. Tych malw w ogóle nie robię, jakoś mi się nie chce. Nigdy.
Revelio.
Najprawdopodobniej zostawię i tam. Dobra, ale mamy już dwie wigenówki, nice. Cześcik raz. A nie, nie cześcik. Yy, do tego mogę użyć sobie Levioso.
Levioso.
I nie, bardziej Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa.
Chodź, chodź. Cyk, tutaj jeszcze jest, nie zapomniałem. Niezidentyfikowany przedmiot na szyję, okej. Znowu jakiś szalik dla ułomnych, Jezus. A tu nic. Serio, cześcik z goldem. O! Chciałem w powietrzu miotłę przywołać, ale widocznie to niemożliwe. Chciałem, wiecie, być takim koksem, żebym użył miotły w momencie, w którym wyskoczyłem, ale nie wyszło. Dobrze, że to była mała odległość, bo by mnie zabiło. A może użyjemy tego? W sumie. No. One się same wpasowywują w ogóle. No i co? No jest pomnik.
Revelio.
Ale nie, bo jeszcze tutaj bym... A tam są kuleczki, dobra. No to zrobimy i tak nie mamy nic lepszego do roboty. I one w ogóle wszystkie idą za mną. Czekaj, gdzie to było? Tu. Jest. Chodźcie, chodźcie. No i super.
Jeszcze coś? Czy tam jest z tyłu? No to zaraz. Yy, serio nic nie ma? Nie wiem, po co są te obozy, jak tutaj nic nie mogę zgarnąć. Jakiś przedmiot na szyję dostałem, który do zakład, że jest słabszy od tego, co mam. Jeszcze tam podlecimy na szybko. Ah. Dobra. Yy, no i jest.
Revelio.
A gdzie są kulki? Tu. Dobra. Wiecie co? Bardzo dobrze, że mamy Revelio, bo nie trafiłem.
Wingardium Leviosa.
Serio. A, najpierw trzeba skopcić.
Incendio.
Dobra. Teraz.
Wingardium Leviosa.
Gdyby nie Wingardium Leviosa, to by się tak mało rzeczy dało tutaj zrobić. Ej, nie uciekaj. No, tutaj proszę mi wchodzić. I co z tego będę miał, co?
That was that.
Tyk. No i jest y, altanka. Z posążkiem Merlina. Może być. Nie wiem dalej, po co ja mam robić te łamigłówki Merlina? E, co to był za dźwięk? Nie wiem. Dobra, jeszcze dziewięćset metrów, żeby z nią pogadać. Muszę sobie tą za pięć tysięcy miotłę kupić, bo jeżeli ona serio będzie załóżmy cztery razy szybsza niż ta, to nie chcę tego badać, mój drogi.
I should investigate. These rocks have seen better days.
To będę szczery, warto będzie ją kupić. Jeżeli ona rzeczywiście na przykład by była cztery czy pięć razy szybsza od tej. Jak tylko trochę, albo to jest scam, no to... A wiecie, na co w sumie najbardziej teraz czekam? Yy, jak ta, jak ona się nazywa, Poppy. W końcu wróci z informacją, co odnośnie tego smoka. No nie, no ale dlaczego ja mam dawać te jajo tego smoka? Tej smoczycy? Z jakiej racji, co? Co tu jest? Co to za znaczek?
So, the hunt begins.
Hmm.
Perhaps I'll scout around Feldcroft for something to poach.
Where others see darkness, I see bright opportunities.
Ciekawe.
Rally behind strength and you can't go wrong. It's when minds stand behind whimsy that castles.
Ha.
Irondale's not Harvard, though.
Wiecie co? Zrobimy inaczej. Pójdziemy do yy, Imeldy w kolejnym odcinku. A teraz chcę się jeszcze z tymi cielakami rozprawić. Czy jest coś, co ja się mogę dowiedzieć? Pyk.
Petrificus Totalis.
Heard something.
Jeden z głowy. Tego by się przydało obejść.
What? You!
Kurde!
No one hides from me!
Incendio! Bombarda.
Okej.
What have you done?
Czekaj. Yy, krucio, krucio, krucio. Krucio! I jeszcze z Incendio. Unik. Idealny.
Crucio!
To on powiedział, że rzuca Crucio, czy on płakał, że dostał Crucio? Bo nie wiem. I beczką.
Look what you've done! You pay for that.
Tak? To wstań, wstań. <laughs> I masz znowu z Crucio. <laughs>
Oh, this Incendio.
Jeszcze z Incendio. Nie żyjesz. Nice. Dobra. Co, koniec już?
Revelio.
Serio ich było dwóch? Trzech, przepraszam. Ogłuszenie dwa. Dobra, warto było tu przyjść. Ale co to za znaczek jest? Że co, że to jest osada ich ogólna? A! Co to jest za jakaś ta abominacja? Czekaj, to sobie Glacis jeszcze przygotuję, bo Glacis jest według mnie o wiele lepszy od yy, Levioso, jak chodzi o ratowanie zwierzaków.
Alohomora.
Wyżej. Dobra, działa. Super. Co to za abominacja? Świergotnik. Ty! Dlaczego nie można ratować zwierząt w klatkach? No chyba nie. Stój. Ja chcę cię uratować. No. No i mogę, jakie nie mogę? Chodź tu.
Now, now, I'm only trying to help.
Ej, nie odpuszczę tego świergotnika całego. Wiecie? Nie no, już poleciał w świat, kurde. Dobra, czyli faktycznie najpierw trzeba Leviosa. Jak Leviosa nie zadziała, to dopiero wtedy Glacis. Pyk.
Here we are.
Super.
Mister Weekes wasn't wrong about the mountain views.
Dobra, ale ja się pożegnam w tym momencie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. No co mogę powiedzieć? No... Pogrom, lekko mówiąc, jak za starych dobrych czasów, gdzie idziesz i sieczesz. Ale ja się pożegnam, do zobaczenia i cześć.